Jak dobrze wiecie, bądź też nie, większość ludzi na swoich komputerach używa Windowsa, bądź jeśli są zwolennikami Apple'a, to używają macOS. No i jest jeszcze trzecia grupa, czyli użytkownicy Linuxa. No i Linux przez swoją otwartość, no nie oszukujmy się, oferuje naprawdę wiele możliwości personalizacji, dostosowania w ogóle tego systemu pod siebie. Jednak im bardziej zaawansowana jest dystrybucja aka distro, tym większe możliwości, no i też wyzwania. A mówię tutaj o zaawansowanych dystrybucjach pokroju Arch Linuxa bądź NixOS. Są one znane z większej możliwości personalizacji i dostosowania systemu pod siebie, natomiast wiąże się to z tym, że instalacja oraz konfiguracja jest wiele trudniejsza. No a zastanawialiście się kiedykolwiek, jaki jest najtrudniejszy system operacyjny? Pewnie nie, ale ja tak. I dochodzę do wniosku, że takim systemem jest Gentoo Linux. A jeśli myślicie, że to już ekstremum, no to warto wspomnieć o Linux from Scratch, w skrócie L F S. No teraz nie jest to jako tako system operacyjny, a bardziej jako taki poradnik, jak zbudować własny system operacyjny od podstaw. No teraz bym go nie zaliczał do najtrudniejszego systemu operacyjnego, ze względu na to, że nie jest to system sam w sobie. Ale no, co sprawia, że Gentoo jest wyjątkowe? Zaczynając od instalacji, porównując go do Windowsa czy macOS, można to porównać do pójścia sobie do sklepu i kupienia gotowego ciasta. Też Gentoo to taki proces pieczenia od zera przez dedykowany terminal. W tradycyjnych systemach mamy wszystko gotowe od razu. No, odpalamy komputer, instalujemy system paroma kliknięciami, a jeśli coś się źle zainstaluje, no to możemy łatwo go zreinstalować. No i Gentoo, ponieważ jest to Gentoo, no to musiało być odwrotnością tego procesu, jest to dużo bardziej niekomfortowe. Co prawda instalację Gentoo można troszeczkę zautomatyzować poprzez graficzny interfejs, natomiast i tak wszystko wykonujemy za pomocą terminala, więc no. I wygląda to mniej więcej tak. Na początek potrzebujemy jakiegoś nośnika danych, na który zainstalujemy system, czyli na przykład pendrive'a bądź płytę, w ogóle ktoś używa jeszcze płyt. Natomiast potem za pomocą na przykład Balena Etcher bądź Rufusa trzeba nagrać obraz systemu. No i potem właśnie po uruchomieniu już tego systemu z pendrive'a bądź tej właśnie płyty wymienionej wcześniej, no zaczynają się już schody, ponieważ czeka nas ręczne tworzenie partycji, wybór systemu plików, wybór i rozpakowanie Stage trzy tak zwanego. Jest to minimalny zestaw plików systemowych, jakby ktoś nie wiedział. Następnie przejście do Harota i montowanie systemu plików. Brzmi skomplikowanie, a to dopiero jest początek. Do tego trzeba uwzględnić jeszcze parę ważnych rzeczy, czyli skompilowanie jądra systemu aka kernela. Prawda, możemy użyć gotowego binarnego kernela, natomiast wtedy tracimy naprawdę bardzo dużo na personalizacji właśnie tego kernela. Następną ważną sprawą jest instalacja systemu inicjalizacji, czyli inita, który zarządza uruchamianiem usług systemowych. No i na sam koniec bootloader, który ma za zadanie uruchomić nasz system podczas startu komputera. Dobrym przykładem tego jest grub, który często jest domyślnie w Linuxach. A to wszystko jest co najlepsze, Skróconym opisem. Do instalacji Gentoo dochodzą jeszcze takie rzeczy jak konfiguracja daty, konfiguracja systemu plików czy innych tym podobnych rzeczy. Dochodzi jeszcze do tego ustawienie odpowiednich parametrów plików, ustawienie ustawień kompilacji oraz na przykład daty i tym podobnych jakichś mniejszych rzeczy. Natomiast kompilacja w Gentoo to jest takie serce całego tego procesu. Tłumacząc to najprościej jak się da, oznacza to tłumaczenie kodu źródłowego na działające aplikacje, a przy okazji odpowiednią optymalizację pod kątem naszego urządzenia. Przykład to tak jakbyśmy decydowali sami, ile dodajemy mąki, a ile mleka do ciasta. Tylko że w tym procesie kluczową rolę odgrywają, jeszcze to jestem w przyszłości, generalnie ten plik, co zachowuje wszystkie te jakby składniki Gentoo, nazywa się portage kropka conf i no, jest takim podstawowym po prostu plikiem w Gentoo. Jako pierwsze cflags. Są to ustawienia definiujące sposób kompilacji kodu. Następnie mamy chost, czyli naszą architekturę systemu, najczęściej będzie to sześćdziesiąt cztery bity. Następne są useflags, czyli opcje określające funkcjonalność programu. Oraz finalnie makeopts, czyli liczba wątków używanych przy kompilacji. Zalecana liczba to jest o jeden więcej niż ma wątków procesor. Ale uwaga, bo różne ustawienia mogą spowodować różne problemy z komputerem. Jako dobry przykład mój ThinkPad X dwieście dwadzieścia przy tym osiąga takie temperatury, że mogę zrezygnować z grzejnika na zimę. Ale dla kogo jest Gentoo? No Gentoo daje wiele możliwości. Na przykład daje możliwość zmienienia initu bez wpływu na stabilność systemu. To na przykład na takim Arch Linuxie by się skończyło prawdopodobnie wywaleniem się systemu z rowerka. A rok temu z Gentoo stała się dosyć ciekawa rzecz, ponieważ ogłoszono binarne aplikacje w dedykowanym repozytorium, co jest po części na plus, po części na minus. Dlatego i na plus, i na minus, ponieważ to się kłóci trochę z założeniami Gentoo, ponieważ no tam po prostu mieliśmy od początku wszystko kompilować sobie sami, więc no. Też oczywiście nie mogło się obejść bez linuxowego fenomenu, jakim jest tworzenie kolejnych distro na podstawie jednego distro, dając od siebie jakieś poszczególne funkcje, aplikacje, interfejsy, tym podobne. Gentoo było w ogóle podstawą, o której mało kto wie, bardzo dużego systemu, jakim jest Chrome O S, czyli alternatywa od Google na tańsze laptopy, które po prostu miały działać pod internet, używanie internetu i w sumie tylko tyle. Tego, co ogólnie udało mi się wyszukać, to Gentoo dalej jest jakby podstawą Chrome O S, tylko że ma wyrzucony jego największy element, czyli Portage, i ma bardzo, bardzo zmodyfikowaną całą resztę systemu. I przez to w sumie nie wiem, czy można go dalej zaliczać do tego, ale powstało jeszcze coś takiego jak na przykład Funtoo Linux, które miało za zadanie być po prostu trochę lepsze od Gentoo i po prostu poprawić jakieś rzeczy jak stabilność, szybkość, wydajność, tym podobne. Jednak czy warto poświęcić czas na tak wymagający system? Według mnie zależy, jak w sumie ze wszystkim. Nic nie jest idealne, a Gentoo jest idealne pod entuzjastów, którzy po prostu chcą mieć pełną kontrolę nad systemem i po prostu mogą się nim bawić dowolnie. Jednak w dzisiejszych czasach, gdy liczy się wygoda i szybkość, no większość osób pewnie szybko sobie to odpuści, ponieważ nie oszukujmy się, potrafi to być bardzo czasochłonne. Ja sam od roku używam na swoim ThinkPadzie Gentoo z Tiling Window Managerem do przeglądania internetu i jest naprawdę okej. No nie mam się do czego przyczepić. I osobiście chyba nie żałuję tego wyboru. A co wy sądzicie o Gentoo? Dajcie mi znać. Ja się z wami żegnam. Cześć. Ciao.